Siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł i dzisiaj gramy sobie w oczywiście Eyes i z tym oczywiście rozdział trzeci, czyli dobry piesek wciąż strzeże szkoły. Rozdział trzeci. Piekielna bestia czai się w ciemnych korytarzach. Odwróć jej uwagę, porcją mięsa. Powrót do szkoły. Czy odrobiłeś pracę domową? Jeśli nie, czeka cię lekcja bolesna. Nie robi wrażenia. Młoda Milesówna próbowała zbadać ciążącą na rodzinie klątwę. Może odkryła coś, co przegapiłem. Nie znalazła niczego na ten temat w swoim domu, więc szukała dalej. W szkolnej bibliotece. Szkoła została zamknięta jakiś czas temu. Dlaczego wszystko, co związane z tą historią, z czasem ulega zepsuciu? Skąd mam wiedzieć? Bo to nie było jakichś porytych zasad. Dzwonek szkolny ogłasza przerwy i lekcje. Drzwi szkolne są otwarte. O nie! Są otwarte podczas przerwy! O kurde! Ta gra będzie trudna. Powinienem to sobie ściszyć.
A for apple, A, A, apple. A for apple, A, A, apple. B for ball, B, B, ball. C for cat, K, K, cat. A for apple, A, A, apple. B for ball, ball.
Zwróć uwagę dobrego pieska.
C for cat, K, K, cat.
Po raz pierwszy raz nie lubię, kiedy są przerwy ogólnie, nie? Tak to kocham przerwy. Szczególnie 15-minutowe. Czarny notatnik. Globus, nic. Mięsko. 5 mięsek. 6 mięsek. Bierz to mięso.
Czy ja chcę jeszcze sprawdzić, gdzie on jest? Coś go tu za długo nie ma. To mnie niepokoi. Co? Ej, on przeszedł przez ścianę. Nie, daję wskrzeszenie. Mój panie, czy to ty? Przyjacielu, to ty. To mój przyjacielu. Kolego, idziesz tu? Idziesz tu? Idziesz tu, kolego. Masz mięsko. Masz mięsko i spadaj.
Proszę. Czy ten tu? Szukujemy, gdzie jest wyjście. Tu. Mamy. Och, mój biedny, dobry piesku. Nigdy nie miałem złych zamiarów. Byłem taki zły, taki smutny, tak mi przykro, nie kontrolowałem swoich czynów, a ty zapłaciłeś najwyższą cenę. Zawsze przy mnie byłeś. Czy to jest zemstą? Myślę, że na to zasłużyłem. Niczym nie zawiniłeś, a teraz mnie nienawidzisz i prześladujesz. Czaisz się w ciemnych korytarzach, czekając na mnie. Gramy w chowanego? Nie mogę pozwolić, abyś mnie dopadł. Jeszcze nie. Potrzebuję odpowiedzi. Skoro, że bardzo i to za szybko zrobiłem ten trzeci rozdział Dobry Piesek wciąż strzeże szkoły w trybie normalnym, to myślę, że zrobię czwarty rozdział Szeptuchę. Zrobię dwa rozdziały w jednym odcinku, bo to by był za krótki odcinek, nie? A dzisiaj nie robiłem odcinków, jeszcze muszę Baldiego nagrać. Dobra, graj na normalnym, oczywiście. Jest po angielsko wszystko. Uważaj na totemy, które są zostawione jako pułapki. I jeżeli tak jakby źle kliknę, coś takiego, to wtedy dostanę jakąś klątwę. One rozdają klątwę. Unikaj ich i próbuj je zniszczyć. Mogłem zrobić to na hardzie, no wiecie. No to jest rezydencja. Tutaj wszystko już ogarniam. Jak, co i jak. Ja to sobie już wszystko ogarnę. Nie znam jej dźwięku. Dobra, dobra, dobra. Szybko lecimy tu, tędy, patrzymy, patrzymy wszystko, co jest, co. Co to? On tu jest.
Dostałem jakąś klątwę. Uciekaj! Kurde, ty. Dobra, muszę... Ja to kliknąłem tak jak w grani, tak się przestraszyłem, ale... Chyba już ogarniam, co się robi. Ona tak wygląda? Jakby tam nie było totemu tylko. Idź tędy już. Jezu, ej kurde, tych totemów jest tu dużo. Jak aktywował tę drukarkę? O właśnie, się wydrukowało. Ja to tworzyłem? O. O kurde, złapała mnie. Ona mnie... Ja mogłam przetworzyć jej totem. Nie, dobra, nie. Oczywiście ja gram jeszcze raz z panią Szeptuchą, czyli Urszulą. Może coś przy kominku to będzie do przetworzenia? Idziemy tędy. Ona była w piwnicy głównie. Ten zeszyt. Ten zeszyt nic. Księga. Ser. Obraz. Toaletka. Czy to coś tu jest? Nie. Ona jest szybka nawet.
Ojej, oj. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Alkohol, piwo. Nie trafiłem. Tu przyjdzie. Dobra, ona tu jest. Ona tu jest. Odblokowałem ją. Ona poszła. No to zostawię, czy one się same po prostu tak odrespiają? Jakby... Nie wiem już w to celować. Jest tylko ok. Okej. Myślałem, że ona była za mną. Czy mi się zdąży to naładować? Jest. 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 Udało się. Zrobiłem szeptuchę, zrobiłem dwa rozdziały. Od razu. Nagrodę, jakie dostałem za szeptuchę, to tylko 20 coinów.
Dobra, w każdym razie tak, udało mi się szeptuchę zrobić, więc zrobiłem wszystkie rozdziały. A te dodatki to myślę, że nie wiem, czy będę je robił. Myślę, że ja już sobie zrobię tutaj na ekspercie. Będę mógł na przykład sobie zrobić podwójne kłopoty na rezydencji albo szpitalu, bo no szkoła to jeszcze jest coś, czego nikt tak naprawdę nie ogarnie jeszcze. Zbugowałem grę. Czekajcie. W każdym razie po szeptu zrobiłem rozdział szeptucha i następny dodatkiem już będzie ci rozdział piąty, że tak powiem. Dodatek to jest cukierek albo psikus. Ścigaj magiczną dynię, aby uzyskać wysokie mnożniki monet za wygraną. I to zrobię w następnym odcinku, myślę. Zrobię ten dodatek. Nie wiem, czy ten zrobię. Krzyk z przeszłości zrobię. I tryb bez końca coś tam zrobię. To zrobię oczywiście, myślę, na ekspercie. To tylko cukierek albo psikus zrobię na ekspercie. Rzecz jasna. No, jeżeli wam się odcinek spodobał, to zapraszam was do innych moich produkcji. A was żegnam. Nara.